Policjanci ze Słońska i Krzeszyc mają od wczoraj nowy komisariat. Będzie on służył mieszkańcom tych dwóch gmin. Inwestycja wraz z wyposażeniem o łącznej wartości ponad czterech milionów złotych sfinansowana została ze środków budżetowych w ramach programu modernizacji policji, a realizowana była przez Komendę Wojewódzką Policji w Gorzowie Wielkopolskim.
W policji odpowiadam za logistykę, czyli między innymi za inwestycje, zakupy, remonty. I dla mnie jest, są zawsze miłe chwile, gdzie mogę przekazać funkcjonariuszom nowy sprzęt, nowe pojazdy, a przede wszystkim nowe obiekty, gdzie warunki pracy dają komfort pracy służby.
I to widać gołym okiem. Posterunek policji w Słońsku to nowoczesny budynek przeznaczony do kompleksowej obsługi mieszkańców. Dlatego właśnie w jego skład wchodzą różnorodne funkcjonalne pomieszczenia i urządzenia niezbędne do przeprowadzania działań policyjnych, a także utrzymania kontaktu ze społecznością lokalną. Na ponad dwustu metrach kwadratowych powierzchni znajdują się pomieszczenia biurowe, sanitarne, techniczne i pomocnicze, ale też garaż i magazyn podręczny. Budynek dostosowany jest do korzystania z niego przez osoby niepełnosprawne, w tym starsze i poruszające się na wózkach. Przed posterunkiem znajdują się miejsca parkingowe dla interesantów. W posterunku policji w Słońsku służbę pełnić będzie ośmiu policjantów.
Ja myślę, że posterunek policji w Słońsku jest takim widocznym elementem, odzwierciedleniem tego, jak chcielibyśmy, aby współczesna policja wyglądała, a więc aby była nowoczesna i bliżej mieszkańców, bliżej ludzkich trosk i spraw.
Jak podają policjanci, to bardzo dobra współpraca z samorządem lokalnym, z wójtem gminy Słońsk Januszem Krzyśkowem na czele, pozwoliła na pozyskanie gruntu pod budynek.
Myślę, że nie zrobiliśmy błędu. Obiekt jest naprawdę estetyczny, bardzo ładnie wkomponowany w całą architekturę. Zabudowa też jest dwuspadowa, bo jak widzimy przy zabudowie ulicy Sikorskiego obiekty są takiej samej zabudowy. Myślę, że nie zrobiło to jakiegoś gorszego wizerunku dla tego bloku z tyłu. Odległość jest bardzo duża, jest ponad dziesięć metrów. Także nie ograniczyliśmy widoczności, nie do, dostępu nie ograniczyliśmy, a budynek naprawie, naprawdę sprawia wrażenie bardzo estetycznego obiektu.
Komisariat policji dokładnie znajduje się przy ulicy Sikorskiego pięć w Słońsku. Już wkrótce poznamy godziny jego pracy. Dla portalu Sulęcin dwadzieścia cztery kropka p l Stanisław Czerczak.